Z nami trener gości Jacek Janicki i Artur Lee. Zaczniemy, jest oczywiście Kasia Marciniak w roli tłumacza. Oczywiście zaczniemy od opinii pomeczowej. Panie trenerze, Państwa opinia na temat spotkania.
Gratuluję zespołowi ze z, gratuluję zespołowi z Zielonej Góry.
Dziękujemy bardzo. Your opinion about the game.
Oh man, it was a uh, it was a hard fought game. I mean, Hodge came out and played a wonderful game. He had over thirty points. We thought we had a really, really good chance to come in and get a victory. We fought hard, but at a heartbreaking defeat at the end, it just wasn't good enough. So yeah, it uh, hurts a little bit. Oh no, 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 no.
Mm, To był bardzo twardy mecz, twarda gra. Mieliśmy bardzo dużą szansę, walczyliśmy i oddaliśmy całe serce, natomiast nie udało się.
Dziękujemy bardzo. Prosimy o pytania.
Jacek Białogłowa, Radio Zielona Góra. Do pana trenera. Czy można prosić o troszeczkę dłuższy komentarz do spotkania?
Gratuluję zespołowi z Zielonej Góry. To jest mój komentarz do tego spotkania. Każdy z Państwa był na meczu. Po prostu walczyliśmy twardo, przegraliśmy. Zespół z Zielonej Góry wygrał, więc gratuluję zespołowi z Zielonej Góry.
A mógłbym jeszcze, przepraszam, zapytać o ostatnie sekundy, o, o, o pańskie zdenerwowanie, że tak to wyglądało. O, o, o co tam właściwie poszło?
Ja nie jestem od y, oceny pewnych sytuacji na boisku.
Nie, nie wiem, ale o, o, o co panu trenerowi chodziło, bo wydawało mi się przynajmniej, że pan trener ma o coś do kogoś pretensje.
Jeszcze raz panu powtarzam. Był pan na meczu? Był pan na meczu.
No ja byłem, ale...
Okej, mogę mieć pretensje do Gustasa, bo nie potrafi biegać, bo się potknął na prostej drodze. Tak? O to mam mieć do niego pretensje?
Ale czy te pretensje, które, nie wiem, wyrzucane, przepraszam, przez pana w kierunku, nie wiem, czy sędziów, czy...
Przepraszam bardzo, może pan powiedzieć normalnie. Ja skomentowałem to zachowanie, tak?
Ja rozumiem, panie trenerze, także to jest komentarz, panie Jacku.
Gratuluję.
Jeżeli jest prośba, prośba dodatkowy, to prosimy po, po
Nie mam prośby.
Nie no, zrozumiałem, że pytania można zadawać, więc zadaję pytania, no i
konferencji. Czy są jeszcze...
Ale ja
Pan trener
oczekuję odpowiedzi,
odpowiedziałem na
uznaje, że odpowiedział już na to pytanie.
jeżeli pan trener... Aha, to nie, nie słyszałem.
Czy mamy jeszcze dodatkowo pytania?
Ja, ja jeszcze, jeśli mogę, to był bardzo nerwowy mecz. Pamięta pan wcześniej tak nerwowy mecz w swojej karierze trenerskiej? Da się ten mecz do czegoś porównać? Czy?
To był mecz ligowy, mecz o punkty, o najlepsze o rozstawienie przed playoffami. Wiadomo, że wysoka była stawka, mecz był nerwowy, ale ja takich spotkań rozegrałem wiele w swoim, w swojej karierze trenerskiej, także nie podchodzę do tego w ten sposób.
Czy mamy jeszcze pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękujemy.
Bardzo dobry mecz.
You scared for me, huh?
No, I'm scared of coach.
No, you. Ah, you.
Witamy w drugiej części. Przedstawiciele gospodarzy, trener Michajlo Uwalin, Uroš Mirkowicz.
Uh,
Serbska obsada dzisiaj, opinia.
hello, uh, hello everybody. Uh, congratulations to both teams for a tough game. Really, really uh, championship game when a lot of stuff is not still decided, but we know we I think uh, make uh, one further step according opponent. Uh, game was tough, and I think that we need a lot of use a lot of power to go over them, because they was constantly first uh, part of the game up, but I think that this also show our quality and our toughness, and in a certain moment we break them, and I think that we on the end deserve to win this game. Uh, I will tell the time, you know, on the end of this, what happened on the end of the game, I think it's uh, don't need to happen on basketball games. I think that for sure, coach of uh, opponent team Winnicki, a uh, little bit more upset uh, because of losing a game. I spoke now with him. In I don't have nothing against him. He don't have nothing against me. But in a certain moment, you know, I cannot expect that somebody jump on me without reason. Um, and on the end, nothing happened. I mean, this is a normal in a basketball. It's emotional game, and I think that uh, we only need to explain, uh, let's say, uh, here in front of everybody that uh, for sure uh, we want to protect our home court, and it's not nice to happen this uh, basically on a basketball court. But uh, you can, I can, uh, if you want, I can uh, uh, explain situation in a way and try to defend him. That mean uh, he was angry because lose a game in some moment, uh, you know, they was very close, and uh, I think this pressure, you know, come to the end uh, to this reaction. But this is our job, professional basketball coaches, and uh, this timeout, what I call to the end, I don't call, you know, because because of this, why he do on the end, because it, it, it is not with my purpose. Because listen, for six seconds, you know, I mean, you can lose a game. In modern basketball, it's not a shame to call timeout. I mean, I'm a professional uh, basketball coach who like to win a game, and I don't want nothing to give, you know, uh, option maybe to, to, to you know, uh, to even uh, came in a bad, uh, bad situation. You remember that uh, uh, five, a couple seconds before that, we almost lose a ball uh, on their side. That mean uh, on the end, uh, for us, everything is okay, and I wish to opponent all the best till end of the season, and uh, for sure uh, to us to continue in this way.
Na początku gratuluję obu drużynom. Był to mistrzowski mecz. Na pewno byliśmy o krok przed drużyną przeciwnika. Straciliśmy przez cały mecz dużo siły, co wynikało z tego twardego meczu. Na pewno zasłużyliśmy na, na tą wygraną. W końcówce, końcówka była troszeczkę no, nerwowa, trener się zdenerwował, natomiast rozmawiałem z nim po meczu, nic do siebie nie mamy, także wynikało to z emocjonującego meczu. Nie powinno to się zdarzać w profesjonalnej koszykówce. Na pewno jako gospodarze chcieliśmy obronić swoje własne boisko i co nam się bardzo udało. Oni byli bardzo blisko, była bardzo duża presja i czas, który wziąłem pod koniec meczu, nie wynikał z tego, że chciałem coś zrobić przeciwko drugiemu trenerowi, natomiast w ciągu sześciu sekund można przegrać, może jeszcze wiele się zdarzyć, można przegrać mecz. W ostatnich sekundach prawie straciliśmy piłkę, także było naprawdę nerwowo i życzymy no, drużynie z, z Zgorzelca wszystkiego co najlepsze.
Mirka, proszę.
Po prostu co powiedzieć po takim meczu, bardzo, bardzo duże emocje, bardzo jestem szczęśliwy, bo każdy mecz jest ważny, ale taj ostatni jest najważniejszy, tak da naprawdę, jeśli chodzi o, o mnie, o mnie, każdy mecz traktuję jak, jak da finale, finale play-offa, tak da jestem bardzo szczęśliwy, kiedy jest taki wynik na końcu. A druga rzecz, bardzo się cieszę, jak, jak wyglądamy u innym sytuacjach na boisku, każdy każdemu pomaga i naprawdę mamy, podoba mi się ta chemia. I co reći, gratuluję, gratuluję mojej drużynie, gratuluję Turowu też i idziemy dalej.